Przekazywać pani wójt, panie kierowniku. Z takich pobieżnych wyliczeń na same wynagrodzenia brakuje w gminie, w gminnych szkołach około 12-13 milionów. Mówimy o samych wynagrodzeniach. Więc to jest coś, czym nie możemy absolutnie jakby tutaj sobie szafować, dlatego że to jest jasne i wprost wynik. Nauczycieli nie ubędzie, uczniów nie ubędzie i oddziałów szkolno-przedszkolnych nie ubędzie. Więc na pewno te koszty będą takie, a być może z jakiegoś powodu dojdą Państwu jeszcze w ramach tych arkuszów kolejni nauczyciele wspomagający, jakieś inne potrzeby. Być może, jak co roku, będzie korekta, ale zwykle nie w dół, tylko w górę. Więc tu musimy założyć te 13, to jest minimum. Być może mówimy o kwotach 15 milionach. I to już nie są rzeczy takie, że możemy sobie pozwolić na to, że pomyślimy o tym później. 15 milionów, panie skarbnik, 15 milionów. Dziękuję.
Ja mam tylko pytanie do pani skarbnik.
Panie skarbnik, chce coś? Nie. Proszę bardzo, pan radny Marcin Buch.
Ja mam tylko pytanie do pani skarbnik. Państwo, szacując ten budżet, nie braliście pod uwagę, że powstanie nowa placówka oświatowa, która ewentualnie pewien zakres zadań zdejmie z tych placówek, które dotychczas realizują na przyszły rok. Tego Państwo nie braliście pod uwagę. Dziękuję.
Tak, może ciągnąć jeszcze dalej temat pana radnego, no to tu też powinny być diagnozy i analizy, ile tych oddziałów w przyszłym roku mogą nam się zwiększyć, tak? O ile oddziałów. Także no tutaj
A to już jest w symulacjach państwa dyrektorów.
Ale zmniejszyć mogą się też.
da się tutaj...
Jak powstanie placówka w krótkim czasie.
Niepubliczna. Jeżeli publiczna, to zwiększy.
Ale co się zmniejszy?
A jak niepubliczna, to zmniejszy. To zależy.
Ale koszty się nie
Ale
A co powstanie?
zmniejszą.
Ja przepraszam, panie radny, panie skarbnik,
A może pan radny coś wie?
Nie,
coś, co powstanie?
Ale nawet wtedy koszty się nie zmniejszą.
Dobrze, szanowni państwo.
Pan radny rzucił kamyczek niepewności.
nie, no tak, no. No jak, no jeśli, ale okej, jeśli byłoby mniej zadań realizowanych przez te placówki,
Ale to nie w tym roku.
Panie Przewodniczący, jeżeli 5 minut, żeby pożegnać dyrektorów, tak?
no to przecież to ma bezpośrednie przełożenie na godziny.
Tak.
Szanowni Państwo, 5 minut przerwy, żeby tutaj Państwo mogli odpocząć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo za dzisiaj.